Siemka wam, z tej strony Space Mapper i ogłaszam, że będzie u Polaczka premiera. Jakby co to jest premiera, to jest premiera jakby z tej realizacji całego planu wojennego, pamiętacie pewnie. Jeszcze to za czasów przed tym traktatem Maperhako moim i pruskim. To jeszcze wcześniej robił tego. I będzie premiera ogólnie. Jakby co to ten film nie ma na celu wywołać kolejnej wojny i ja się po prostu w to nie mieszam. Ten film powstał w celach humorystycznych, zresztą jak każde filmy Polaczka. Więc życzę wam miłego oglądania, będzie o 14 premiera. Więc nie zapomnijcie obejrzeć, do widzenia. Jeszcze na pożegnanie to proszę bardzo, macie muzykę. No dobra, to by było na tyle. Do widzenia.